Szok i niedowierzanie. Jasnowidz Jackowski przedstawił przepowiednię wizja dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Co takiego się wydarzy? A jest to przerażająca, mrożąca krew w żyłach wizja przepowiednia jasnowidza. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednię na przyszły rok, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przerażającą, mrożącą krew w żyłach wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No przede wszystkim pojawia się pierwsze pytanie podstawowe, czy to będzie rok lepszy niż dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Tak, w jakim stopniu można powiedzieć, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest lepszym rokiem? Pod tym względem, że są szczepionki, że się ludzie szczepią, że gdzieś po prostu świat zapanował nad tą pandemią. W jakim stopniu, tak? Bo nie wiem, czy to się nie odrodzi, czy nie będą potem jakieś konsekwencje, skutki i tak dalej. No ale jest jakaś e, nadzieja, tak? No nie jest tak strasznie, jak to było w dwa tysiące dwudziestym roku, to na pewno co do tego wszyscy mogą się zgodzić. Natomiast e, właśnie Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, czy, e, znaczy padło pytanie, czy w dwa tysiące dwudziestym roku będzie lżej, czy to będzie ulga w stosunku do tego, co było w poprzednich latach. Jasnowidz mówi, że nie, że wcale po prostu dwa tysiące dwudziesty drugi rok nie będzie lżejszy, nie będzie lepszy, że cała ta sytuacja związana z koronawirusem, z tym, co się dzieje na świecie, potrwa trzy i pół roku od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tam do połowy mniej więcej można powiedzieć. Czyli taką ulgę poczujemy dopiero pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czy też na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No to się wydaje dosyć odległa perspektywa jeszcze w dobie jakby koronawirus, tak, no to niepewny był każdy miesiąc, a tutaj właśnie Jasnowidz Jackowski mówi, że wcale, że nie, że będą takie chwile praktycznie, że będzie, będzie lepiej, będziemy, będzie więcej oddechu, jeśli chodzi o to obostrzenie, jeśli chodzi o pandemię, natomiast znowu później będzie gorzej, że będą po prostu kolejne fale tego koronawirusa. Także jest ta przerażająca wizja przepowiednia, że wcale po prostu lepiej tutaj nie będzie. dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące dwudziesty drugi rok wcale nie będzie lepszy niż dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No jest to przerażająca wizja przepowiednia dla różnych tak naprawdę branż turystycznych, gastronomicznych, ludzi, którzy pracują, tak, e, też dla państwa polskiego, no bo jeżeli nie będzie to lepszy rok, a na przykład rząd chwali się, że będą środki z Unii Europejskiej siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych, że chce po prostu realizować rząd różnego rodzaju projekty społeczne, czyli zatem to miałoby oznaczać, że ten przyszły rok będzie jeszcze gorszy niż ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No jest to przerażająca wizja, przerażająca praktycznie tutaj przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, także wcale po prostu nie będzie ten przyszły rok lepszy niż to, co mamy miejsce teraz. No cały czas czekamy, tak, że y, będzie po prostu lepiej. No, można powiedzieć tak, koronawirus rozpoczął się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, znaczy koronawirus i wszystkie skutki jakby związane z koronawirusem, tak, no skutki ekonomiczne, to, że był przestój, że ludzie tracili pracę, że po prostu pozamykana była gastronomia, turystyka, ale e, tutaj wcale nie będzie lepiej, czyli no to, to też jest pokłosie tego, co właśnie mówiłem, że ta tarcza antykryzysowa czy pomoc ze strony państwa to jest taka kroplówka finansowa, ale później jak wszystko wróci stopniowo do normy, jeżeli tak można to nazwać, do normalności, no to wiele firm i tak się wyłoży, splajtuje, tak, no bo ta pomoc finansowa się skończy, zmienią się też upodobania, no na przykład słyszałem teraz taką informację, że jeśli chodzi o Warszawę, pod Warszawą brakuje ziem, e, praktycznie gruntów pod hale, pod magazyny. Wszystko firmy prze-, przekształcają się na sklepy internetowe, chcą sprzedawać przez internet i chcą tworzyć wielkie bazy, po prostu, tak, wielkie po prostu magazyny, e, coś na wzór Amazonów oczywiście, zachowując odpowiednie proporcje, przekształcają się kompletnie w sprzedaż przez właśnie internet, tak? Zresztą na przykład tutaj sieć polska obuwia, to też niektóre punkty to zauważyłem, że są takie, że się tylko przychodzi, jest przymierzalnia, odbiera się buty, które zostały kupione przez internet, a na miejscu nie ma żadnych butów, tylko po prostu są siedzenia i lustra, gdzie można przymierzyć buty, przychodzi się, nie wiem, bo już po prostu zapłacone jest za ten produkt i przychodzi człowiek i odbiera tylko fizycznie jakby buty. Także no wszystko się zmienia, tak? Zmienia się ta rzeczywistość. To też o czym mówili eksperci, że koronawirus spowoduje nasze nawyki, że wiele zakupów będziemy robić przez internet. Oczywiście takie podstawowe, no to dalej będziemy robić tradycyjnie, na przykład spożywcze, ale pewne nasze nawyki zmienią się, tak? Nasze po prostu nawyki zmienią się. E, oczywiście to nie oznacza, że, no bo na początku będzie na pewno taki efekt, jak wszystko wróci do normalności, typu gastronomia, turystyka, jeszcze jest bon turystyczny, że wszystko zaskoczy. Wielu ludzi pójdzie do gastronomii, skorzysta z niej, no bo na zasadzie tego, że było to zamknięte. No ale później ludzie już z tego nie będą skorzystać, czyli na początku będzie taka fala od, oddechu, e, będzie więcej klientów, tak i tak dalej, ale potem praktycznie dalej branża będzie zmagać się z problemem. No i nie tylko to, bo to jest przepowiednia ogólnie, która dotyczy ludzi w Polsce, na świecie, że wcale nie będzie lepiej, bo przecież Jasnowidz Jackowski mówi, że koronawirus jest przygotowaniem do wybuchu wojny, że po koronawirusie dojdzie do wybuchu wojny na świecie. Przerażająca tutaj wizja, przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, tego co, co praktycznie nas czeka już wkrótce. Czyli dwa tysiące dwudziesty drugi rok wcale nie będzie lżejszy, nie będzie lepszy niż dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. To nam się wydawało, że to były straszne lata, dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a tu wcale po prostu nie będzie lepiej. No, czyli ta cała sytuacja potrwa trzy i pół roku, czyli do dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No tak pod koniec e, praktycznie, no. E, tutaj Jasnowidz mówi na podstawie tego, że licząc trzy i pół roku od dwa tysiące dwudziestego roku, tak, e, czyli po prostu od tej pierwszej osoby, która była u nas e, określona jako ten pacjent zerowy, która przywiozła koronawirusa z Niemiec, tak, czy przyjechał ten pacjent, mężczyzna z Niemiec, e, to chyba było w lutym czy w marcu, więc no pół roku to jest mniej więcej do, można powiedzieć, lato, wrzesień, tak, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No ale pytanie jest też takie, jak wtedy będzie wyglądać sytuacja, gospodarka, jak będzie wyglądać świat, czy on się nie zmieni, tak? Rzeczywistość, która nas otacza, czy ona po prostu zupełnie inaczej nie będzie wyglądać. To jest też kluczowe pytanie. Czyli tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, będą przebłyski, ale będzie lepiej, że, znaczy będą przebłyski, że będzie lepiej, ale to tylko przebłyski, czyli będzie się nam wydawało, że jest po prostu już lepiej, ale to tylko e, praktycznie chwilowe przebłyski. No tutaj ta pomoc ze strony na przykład Unii Europejskiej, te siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych, to też może być pomoc, która e, tu i teraz, tak, ona pomoże, ale na dłuższą metę, no e, ona nie wystarczy, tak. Zresztą dla mnie to szokujące były słowa, które ostatnio przedstawiał premier Morawiecki, który mówił o tym, że i ten program PiSu, tak, i tutaj pieniądze z Unii Europejskiej, że to będzie kop gospodarczy, że to rozrusza gospodarkę. Ja bym przestrzegał przed tym, tak bym powiedział, żeby tylko nie nastąpiła zapaść gospodarki, ale absolutnie jakby przełożenie wajch w drugą stronę, a więc to będzie kop gospodarczy, to rozrusza gospodarkę, jeszcze będzie lepiej niż było przed koronawirusem, no bez przesady, tak? Bez przesady, żeby tutaj zobaczyć, jakie będą skutki koronawirusa, to będzie potrzebne wiele miesięcy po tym, jak już po prostu będą szczepienia, jak nie będzie tego problemu, jeśli chodzi o koronawirusa. No ale zobaczymy, tak? Zobaczymy, czy nie będą nowe odmiany, czy nie będzie potrzebne kolejne szczepionki, czy nie będą mutacje, problemy po przyjęciu szczepionki i tak dalej. Piszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, jaki według was właśnie ma być ten przyszły rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Ja pamiętam, przedstawiałem taką wizję przepowiednię, która mówiła o tym, że co sto lat praktycznie musi nastąpić wielka epidemia w społeczeństwie na całym świecie i ta Hiszpanka miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a teraz mieliśmy do czynienia z koronawirusem, który równo wybuchł w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Pierwsze przypadki, no co prawda do Europy później trafił, tak, czy, czy, czy tutaj do Polski w dwa tysiące dwudziestym roku, ale no równo sto lat później praktycznie taka pandemia. Zobaczymy, czy świat sobie z tym poradzi, ze skutkami koronawirusa, skutkami pandemii, czy też nie.
To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Na pewno pojawią się jeszcze kolejne przepowiednie jasnowidza Jackowskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To była taka wstępna praktycznie jego wizja przepowiednia. Bardziej szczegółowe pojawią się pewnie w późniejszym czasie, także warto obserwować, oglądać mój kanał. Także zostawcie suba, zostawcie też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam Was. No i piszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Czy świat pozbiera się praktycznie po koronawirusie, po pandemii, czy będzie lepiej, czy szczepionki okażą się tym lekarstwem na pandemię, czy też nie. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba, cześć.